Dzień dobry. Parę dni temu na moim kanale zamieściłam krótki short, w którym pokazuję, że znalazłam na klifie nad Bałtykiem kalinę. I mówiłam o tym, że nie mogę jej zebrać, dlatego że na klifie nie wolno nic zbierać, ani grzybów, ani owoców, ani traw. Grozi to wszystko grzywnami, w niektórych wypadkach nawet karą pozbawienia wolności. Ale ponieważ bardzo chciałam spróbować tej kaliny, rozejrzałam się dookoła, wypytałam tutaj miejscowych, gdzie można tą kalinę zdobyć i wyobraźcie sobie, udało mi się zebrać aż tyle tej kaliny i dzięki temu, że właścicielka tego ośrodka wczasowego, w którym ja jestem, pani Jola, wzięła do swojej zamrażarki i włożyła na 2 doby tą kalinę i przemroziła mi ją. W tej chwili, widzicie, ona jest przemrożona i ona jest na łodyżkach jeszcze. Dlatego ja muszę w tej chwili ją przepłukać i zaraz to zrobię i przy okazji się trochę rozmrozi. Kalina jest już przepłukana i zdejmę w tej chwili owoce z tych łodyżek. Teraz ta kalina wygląda jak porzeczka. Zaleję ją gorącą wodą, tylko tak, żeby ją przykryć. O właśnie, wiecie z innych moich filmików, że ja robię zawsze dosyć intensywne te wszystkie soki czy galaretki, bo im bardziej intensywne, tym potem fajniej przechowywać i w piwnicy, mniej słoiczków potrzebujemy i możemy sobie potem dowolnie rozcieńczać. Ja w tej chwili nastawię kuchnię, żeby się to zagotowało i będę go od zagotowania 10 minut gotować. Normalnie wszystkie przepisy, które Wam pokazuję, są już przeze mnie wcześniej sprawdzone. Tutaj w przypadku tej kaliny, tak jak wiecie, pierwszy raz ją będę robić i wykorzystuję jakieś tam przepisy z internetu, połączyłam na swoją modłę i na doświadczenie z innymi owocami. I jeżeli ona mi nie wyjdzie, to po prostu ten filmik prawdopodobnie nie ukaże się na YouTubie. A jak się pokaże, to znaczy, że wszystko jest w porządku. No więc pierwsze, co w tej chwili widzę, to w momencie, kiedy ta kalina się zagotowywuje, to bardzo łatwo się podnosi, więc trzeba bardzo szybciutko zmniejszyć moc pod garnkiem i ciągle mieszać, no bo się pieni, burzy i idzie do góry. Co bardzo charakterystycznego dla gotowania, dla kaliny jest, to jest fakt, że i surowe owoce, jak sobie w palcach rozetrzecie, i owoce podczas gotowania wydają trochę nieprzyjemny zapach. I możecie pomyśleć, ojejku, jak to tak strasznie nieprzyjemnie pachnie, to to nie będzie dobre.
No więc słyszałam, że te owoce są pyszne, te przetwory z kaliny są pyszne i raz przetworzone mogą być przechowywane nawet kilka lat. A ponieważ kalina ma niesamowite właściwości i ta lista jest niesamowicie długa, warto zrobić sobie do jak najmniejszych słoiczków i stosować po prostu po jednej łyżce dziennie jako lekarstwo na zapobieganie pewnych chorób, a w przypadku chorób kobiecych właśnie jako lekarstwo raz dziennie. Z tym, że tutaj akurat bym polecała skonsultować się z lekarzem ginekologiem, jeżeli chodzi o te damskie dolegliwości. No bo mężczyźni na przykład przy początkach prostaty mogą sobie to też brać po jednej łyżce dziennie. No ale to są takie działania tej kaliny, które może są mniej interesujące. Mnie najbardziej w tej kalinie interesuje jej właściwość uspokajające jelita, wzmagające biotę jelitową i przede wszystkim usprawniające pracę serca. Ona powoduje, że te nasze naczynia krwionośne lepiej pracują, serce pracuje bardziej wydolnie i obniża się troszeczkę ciśnienie krwi. No a co za tym idzie? Oczywiście również działa ta kalina uspokajająco. Ja w tej chwili, tak jak mówiłam, gotuję 10 minut. Ten wywar w tej chwili pachnie niezbyt pięknie. Wytrzymam te 10 minut, okno jest uchylone. I w tym momencie Wam jeszcze powiem, bo możecie się zapytać, co ta kobieta na urlopie robi za przetwory? Powinna iść na spacer. No niestety, po pięknej pogodzie, jaką miałam przez tydzień tutaj nad morzem, upalnej 30 stopni, dzisiaj przyszło załamanie pogody, leje przez cały czas, zrobiło się zimno i wykorzystuję te garnki i te słoiczki, które mi się udało zdobyć, żeby zrobić tą kalinę. Tak wygląda już po paru minutach ta kalina. Te owoce się rozpadły i widać wyraźnie pestki. Jeszcze tutaj Wam dodam, że kalina musi być przemrożona i musi być zagotowana, dlatego że inaczej bardzo niekorzystnie wpływa na nasze zdrowie, no, można się nieźle urządzić. Także te dwie czynności muszą być wykonane. Ja w tej chwili odstawię ten garnek po to, żeby troszeczkę przestygł. Mam tu na wyposażeniu tego domku takie sito do mycia owoców. Myślę, że się idealnie nadaje do tego, żeby troszeczkę te owoce od tych pestek oddzielić i tak, żeby trochę tych skórek, tego miąższu, nie tylko sam sok, żeby przeszedł, dlatego że kalina należy do tych owoców, które mają naturalne pektyny, więc zależy mi na tym, żeby to przeszło.
Tak wygląda sok razem z miąższem przetarty przez to sitko. Oj, widać tutaj troszeczkę pestek przeszło, będę musiała jeszcze to wybrać ręcznie. I przeleję w tej chwili do tego mniejszego garnka, żeby było łatwiej to znowu zagotować. Ważne jest to, że ten duży garnek ma tutaj taką podziałkę, nie wiem, czy to tutaj widać, i stąd wiem, że w tym garnku jest 2 litry. Przeleję do tego mniejszego, żeby było nam na potrzeby tego filmiku wygodniej. Tu Wam pokażę jeszcze ten przetarty miąższ z tymi pestkami. Będzie go można jeszcze przegotować i jeszcze coś z niego wydobyć. I ile cukru? Na początek do tych 2 litrów dam pół kilo cukru. Ja nie mogę w tej chwili odmierzyć, nie mam tutaj w warunkach urlopowych wagi, dlatego będę robiła to na tak zwane oko. No i od rozpuszczenia, od zagotowania pogotuję to 10 minut. Jeszcze do tego 10-minutowego gotowania dodam pektyny, ponieważ ja chcę, żeby wyszła galaretka. Tutaj zakupiłam w sieci Dino pektynę, produkowana w Niemczech, ale wszystkie napisy są po polsku. Bardzo fajna sprawa. Piszę tutaj na tym opakowaniu, że należy dodać taką paczuszkę na 2 kilo owoców. Ponieważ ja tutaj troszeczkę mniej niż 2 litry mam, chciałabym dodać troszeczkę mniej niż całą paczuszkę. Dlatego ujmę łyżeczkę tej pektyny i dodam to, co tutaj mam. Producent zaleca, żeby to wymieszać troszkę z cukrem, także dodam jeszcze tu 2 łyżki cukru do tego i wymieszam. Tak zaleca producent. I teraz mogę to dosypać jeszcze do tej kaliny, wymieszać i gotować 10 minut. No to pogotowało się i mogę wypełnić w tej chwili słoiczki. Zobaczymy, ile mi tego zostanie. Oczywiście też zrobię jak zwykle próbę, żeby Wam po ostudzeniu powiedzieć, jak to smakuje i czy faktycznie się zrobiła taka galaretka, jaką sobie życzyłam. W tym miejscu jeszcze dodam, że producent pektyny zalecał, żeby tą pektynę wymieszać z cukrem. I Ja źle zrobiłam, że z taką małą ilością cukru tą pektynę wymieszałam. Miałam to zrobić właśnie z tym pół kilo cukru. Im więcej, tym lepiej. No i miałam troszeczkę na początku problemy z rozpuszczeniem tej pektyny. Ona <laughs> chciały się zrobić kluski. No ale uporałam się z tym na szczęście i wszystko się pięknie rozpuściło, jak widzicie. No i teraz przelewam do tych słoiczków. I będę chciała teraz zrobić tą próbę, którą zawsze robię. I pozostawię to do ostudzenia. Wypełniłam te trzy słoiczki i zostało mi troszeczkę jeszcze w tym garnku, dlatego doleję to tutaj, bo to jest za mało, żeby taki duży słoik, który mi został, wypełnić. No i to zostanie na tą próbę i do bieżącego smakowania podczas tego deszczowego popołudnia. Kalina już wystygła. Zobaczmy, jak wygląda nasza próbka. Więc niewątpliwie straciła swój piękny koralowy kolor. Wygląda bardziej jak sok śliwkowy, ale zobaczmy, jaką ma konsystencję. No wspaniała konsystencja, jestem bardzo zadowolona. No i teraz próba. Słuchajcie, nie potrafię porównać tej kaliny do żadnej galaretki, którą robiłam na moim kanale. Kalina po prostu jest kaliną. To jest połączenie smaku słodkiego, gorzkiego i kwaśnego. Ja tu nie dodałam cytryny, bo niektórzy dodają cytryny, ale ona ma w sobie tą kwasowość. Zostało trochę goryczki, ale stracił się zapach przede wszystkim. Nie pachnie już tak jak przy gotowaniu. Coś niesamowitego, coś niepowtarzalnego, niesamowicie zdrowego. Tak jak mówiłam, specjalnie to zrobiłam w małych słoiczkach, aczkolwiek tu na urlopie było trudno z tymi słoiczkami w ogóle, po to, żeby to jeść jako lekarstwo. Jestem bardzo zadowolona, bardzo mi to smakuje. I tak mi to posmakowało, że w tej chwili postanawiam, że w przeddzień wyjazdu nazbieram znowu worek tej kaliny i zawiozę już do siebie do Berlina, przemrożę i w weekend zrobię następną porcję po to, żeby się cieszyć tym cudownym smakiem i tymi właściwościami leczniczymi przez całą zimę. Do zobaczenia! Wprawdzie na urlopie z Wami już się pożegnałam, ale są jeszcze trzy kwestie, które chciałam wyjaśnić. Pierwsza, najważniejsza. Jak widzieliście na filmiku, wyszły mi trzy słoiczki i była próbka, czyli to był litr, a nie 2 litry, tak jak Wam powiedziałam. Druga kwestia, powiedziałam Wam, że nazbieram jeszcze tej kaliny i rzeczywiście tak się stało.
Zebrałam aż 3 woreczki, 2 po to, żeby zrobić jeszcze dżemik i jeden po to, żeby zrobić nalewkę. Jestem bardzo ciekawa, jak nalewka z kaliny koralowej smakuje, dlatego prawdopodobnie następny filmik będzie dotyczył nalewki z kaliny koralowej. I jedna jeszcze kwestia ostatnia. Chciałam podziękować właścicielce ośrodka wypoczynkowego Laguna, w którym miałam urlop. Ja w tej chwili nie robię płatnej reklamy. Absolutnie nie jestem sponsorowana przez ośrodek Laguna. To jest tylko po prostu takie polecenie miejscówki, tak zwanej miejscówki z dobrego serca. Po prostu jesteśmy bardzo zadowoleni z mężem z tego urlopu. To miejsce zostało nam polecone przez siostrę mojego męża, która tam jeździ 20 lat. No jeżeli ktoś co roku albo 2 razy w roku jeździ do danego ośrodka i jest zadowolony, to znaczy, że są tam stałe, dobre, przyjazne warunki, sympatyczna atmosfera. Zresztą o tej atmosferze w ogóle w Pobierowie możecie też zobaczyć film Mój urlop w Pobierowie. Także powtarzam, reklama nie jest sponsorowana. Mimo to namiary na stronę internetową i numer telefonu do tego ośrodka znajdziecie pod moim filmikiem. Do zobaczenia w następnym filmiku.